Sponsorem relacji z koncertu Derwid i jemu współcześni w Muzeum Przyrody w Drozdowie jest Spółdzielnia Mleczarska Piątnica, producent świeżego mleka wiejskiego.
W srebrną noc, w białą noc księżycową, w taką noc szepnij to słowo. Tylko to słowo, tylko to słowo, lekkie, maleńkie, drżące. Słowo westchnienie, słowo marzenie, nocą i różą pachnące. Słowo to płynie w jasnych obłokach. Powiedz to słowo, powiedz mi kocham. Tylko to słowo, tylko to słowo, lekkie, maleńkie, drżące. Słowo wstydliwe, słowo szczęśliwe, lepsze niż innych tysiące.
Derwid i jemu współcześni to tytuł koncertu towarzyszącego konferencji Portret rodziny Witolda Lutosławskiego w Drozdowie. W koncercie wystąpili soliści scen muzycznych Wybrzeża Jacek Szymański i Dariusz Wójcik.
Dzisiejszy koncert, ten wieczorny, poświęcony jest właśnie kompozycjom Witolda, ale tym kompozycjom mniej znanym, bo w latach pięćdziesiątych, kiedy to zaraz po wojnie było zapotrzebowanie na repertuar muzyki popularnej, piosenek popularnych, zwrócono się do Witolda Lutosławskiego z prośbą, z propozycją, aby on jako wykształcony solidnie kompozytor zajął się właśnie nadrabianiem braków powojennego repertuaru piosenek dla społeczności ogólnej, tak bym to określił. Piosenek, czyli tych melodii wpadających w ucho. Prym wiódł wtedy przede wszystkim Szpilman, Jerzy Petersburski czy Wars, ale Lutosławski wśród tego grona swoich kolegów przecież również bardzo dobrze był wykształcony muzycznie, stąd i te, ta kariera światowa kompozytorska.
Ojej, ojej, wiosenny wiatr serce mi porwał, niesie w świat. Za sercem biegnę, schwytać je chcę, nim spadnie gdzieś głupio i źle.
Serce bezwolne, serce na wietrze, lekko jak liść, jak płocha myśl. Chmurką czerwieni leci w powietrze, w górę nad śpiew kwitnących drzew. Ojej, już tam, nad błogiem tam, serce jedynie jakie mam, wiruje, spada, łapcie je, hej! Upadło już, ojej.
Konferencja zorganizowana w Muzeum Przyrody w Drozdowie była okazją do prezentacji różnorodnej twórczości Witolda Lutosławskiego.
Witold Lutosławski swoje związki z muzyką rozrywkową, aczkolwiek bardzo marginesowej, przez niego traktowanej jako coś no naprawdę, naprawdę bardzo ubocznego, zaczął dosyć wcześnie, ponieważ w gimnazjum Batorego, gdzie prowadził zespół rewelersów. To były takie ówczesne boys bandy szalenie e, popularne. Podobno wtedy napisał jakąś piosenkę, która się bardzo kolegom podobała i została szkolnym przebojem. Ale z drugiej strony inna rzecz, którą wówczas napisał, to był hymn szkolny, była przez kolegów okropnie krytykowana, mówili, że jest niemelodyjna, ciężka i podobno przerabiali to śpiewając w czasie szkolnych uroczystości, na co bardzo narzekał ówczesny nauczyciel wychowania muzycznego, pan Stefan Wysocki. Potem właściwie muzyki rozrywkowej nie uprawiał, no bo trudno uważać piosenki masowe za rozrywkę. W połowie lat pięćdziesiątych zaczęło się to trochę zmieniać, ponieważ pisał takie piosenki wojskowe, które były właściwie już piosenkami tanecznymi. To było tak zabawnie, że one raz były jako krakowiaki, raz jako marsze, raz jako fokstroty. To w zależności od tego, na ile można było już opowiadać o, czy wykonywać muzykę rozrywkową jako wyłącznie rozrywkową. Lutosławski, który był już wówczas kompozytorem bardzo cenionym nie tylko w Polsce, ale zdobywał również stopniowo laury za granicą, nie chciał, żeby jego nazwisko kojarzyło się z muzyką człowieka, którego tanga się potem tańczy na dancingu, bo tang było najwięcej, z dziesięć tang Derwida. I z tego powodu wziął sobie pseudonim Derwid. Brzmi bardzo ładnie, nie należy się chyba za tym niczego doszukiwać, bo łacz, <laughs> nie wydaje mi się, żeby chciał nam cokolwiek przekazywać przez ten pseudonim.
Jesienne róże są jak usta twe kochane, drzewa w purpurze ostatni dają nam stron, a serca biją na dzwon, na jeden ton. Jesienne róże szepczą cicho rozstaniu, jesienne róże mówią nam o pożegnaniu i w liści chmurze idziemy przez parku gór.
Jesienne róże więdną już. Ty nie kochasz mnie już, tak jak dawniej to było, całą mocą swej siłą to się wczoraj skończyło. Dzisiaj więdnie wśród róż nasza miłość gorąca, zanim zwiędnie jak kwiat, pozwól mi odejść w świat. Jesienne róże, róże smutne, herbaciane, jesienne róże są jak usta twe kochane. Drzewa w purpurze ostatni dają nam schron, a serca biją jak dzwon na jeden ton.
W konferencji uczestniczyli historycy, muzykolodzy, biografowie oraz rodzina i przyjaciele Witolda Lutosławskiego.
Dzisiaj świętowaliśmy setną rocznicę urodzin Witolda Lutosławskiego, obywatela świata, wielkiego Polaka, wielkiego człowieka, wielkiego artystę, który pochodzi stąd, którego korzenie tkwią w Drozdowie. Gościliśmy znamienitych prelegentów z Hiszpanii, z Anglii, z Australii. Gościliśmy znakomitych wirtuozów. Tadeusz Wielecki, dyrektor Warszawskiej Jesieni, wirtuoz kontrabasu, stypendysta Lutosławskiego. Wydarzenie olbrzymie, rodzina, rodzina państwa Lutosławskich dopisała. Od Nestorów po najmłodsze dziecko, dzieciątko trzymiesięczną Cecylkę. Także jesteśmy pod wrażeniem tego dnia.
Ósma cztery, jakaś płyta, ósma dziewięć, ktoś coś czyta. To nieważne, najważniejsza dziś jest ona. Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś poplątał, ale jedno, jedno wiem. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno jest. Pójdę, wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż.
Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś.
Koncert i konferencja zostały zorganizowane w ramach obchodu Roku Lutosławskiego w Muzeum Przyrody w Drozdowie.
Sponsorem relacji z koncertu Derwid i jemu współcześni w Muzeum Przyrody w Drozdowie była Spółdzielnia Mleczarska Piątnica, producent świeżego mleka wiejskiego.